Nie mylę, to stoi ten gościu czternasty tutaj, no, teraz buta wiąże.
Który to tak leje?
Co? Nie, nie.
A który to tak leje te wolne?
Radek Ręda. Co?
Który to leje te wolne tak?
Yy, Kobył, zaraz ci powiem. O ten, ten z dziewiątką, z dziewiątką, on będzie grał, ten mniejszy będzie grał z, z tym Grędziakiem. Dobra panowie, wiecie, wiecie, że już zaraz się zaczęła liga, że nie ma żadnego odpuszczenia. Że to jest nasz, kurczę, lokalny taki rywal i zawsze, kurczę, tutaj nie, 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 wywieźli, nie wywieźli żadnego punkta, punktu. Postarajmy się, kurczę, żeby dzisiaj było to samo i żebyśmy zaczęli weszli w tą ligę, kurczę, tak ze zwycięstwem. Bardzo was, panowie, proszę, sprężcie się. Jarek, jedziemy!
To wygra mecz?
Walczymy.
Grzecznie. Więcej nie rób tego. Do boju, do boju, do boju, M K S! Do boju! Dobrze! No! Dobra, no! No! Lewej! Już wcześniej, wcześniej! To nie ma.
No cóż ja tu mogę powiedzieć, no, no nie wyszedł mi za bardzo debiut na ławce trenerskiej w naszej drużynie. No troszeczkę szkoda, pierwsza połowa praktycznie należała do nas, gdzie mieliśmy parę sytuacji niewykorzystanych, w tym i rzut karny. No niestety, chwila nieuwagi i Sławek Zamętka strzelił nam bramkę. Chcieliśmy, myśleliśmy, że w drugiej połowie z takim postanowieniem, że zawalczymy i spróbujemy wygrać ten mecz. Dostaliśmy drugą bramę. Jarek strzelił na dwa jeden, już zaczęła się nam ta gra układać, no i odkryliśmy się, to nas zgubiło, dostaliśmy trzecią, no i faktycznie było po meczu, gdzie już tam próbowaliśmy coś zrobić, zaczęliśmy grać długimi piłkami, wrzucać w pole karne, próbowali to chłopaki zamykać, uderzać, no jednak, jednak, jednak już, już nam się nie udało, no. Cóż, no nie robię za bardzo tragedii z tego, no bo to jest pierwszy mecz, kurczę, no tak jak mówię, no pierwszy mecz to jest wygrany, byśmy weszli w tą ligę jakoś tak y, lepiej. No nic, będziemy musieli szukać teraz punktów w, w Sępie Żelechu, gdzie już w tamtym sezonie pokazała, że potrafi grać w piłkę, tam zresztą pojechaliśmy, przegraliśmy z nimi trzy zero. No w tej chwili też no, będzie ciężko, jednak nie ukrywam, że będziemy szukać jakichś punktów. Mamy bardzo w tej chwili bardzo młodą drużynę, no tutaj brak doświadczenia w tej chwili daje znać o sobie, gdzie przy kontuzji przy, Radka Przesmyckiego, gdzie tam boryka się cały czas z tą piętą i z plecami, grał tam praktycznie na, na osiemdziesiąt, na osiemdziesiąt procent. Tak, grał praktycznie na osiemdziesiąt procent, a ten drugi napastnik Czaruś, no dziewięćdziesiąty trzeci rocznik, on jest jeszcze bardzo młody, dopiero się będzie musiał uczyć. No nie mam takiego napastnika jaki ma Łochów, który tam praktycznie drużyna cała grała na niego, no i on praktycznie załatwił nam cały mecz. Ale myślę, że na pewno jeszcze tych meczy sporo wygramy, tutaj da, damy kibicom y, powody do satysfakcji, szczególnie tutaj u nas. A tak jak mówię, no muszą się chłopaki, muszą, muszą się chłopaki zacząć, muszą się chłopaki zacząć ogrywać i tak jak mówię, gro ludzi gra teraz rocznik dziewięćdziesiąty aż do dziewięćdziesiątego trzeciego, no muszą podpatrywać, jak gra Przemek, jak gra Radek Przesmycki, jak gra Jarek Polak, od nich się zacząć uczyć, od, od Sylwka Środy, od nich, od nich zacząć się uczyć, no tak jak mówię, no satysfakcjonuje nas teraz ta pozycja jeden siedem, tego się będę trzymał, no w tej chwili na pewno będziemy okupować dolne, dolne część, dolną część tabeli, no ale jestem dobrej myśli, no nie można się, nie można się załamywać, trzeba, trzeba po prostu grać. Dzisiaj po prostu przegraliśmy dlatego, że za mało sytuacji, których sobie stworzyliśmy, a stworzyliśmy sobie sporo tych sytuacji do strzelenia bramki, do strzelenia bramki, po prostu nie wykorzystywaliśmy i to zaważyło na końcowym wyniku tego meczu.